Witam wszystkich. Dziś opowiem o najszybciej rozwijającej się firmie technologicznej Emersoft. Postaram się pokazać, jak to wszystko wygląda od kuchni, co oznacza, że jesteśmy firmą Remote First, a na koniec opowiem, jak możesz zacząć z nami współpracować. Ja nazywam się Paweł, jestem frontend developerem i w Emersofcie jestem od samego początku, czyli od 3 lat. Zaczynamy. W Emersofcie dość intensywnie używamy Google Calendar, ładnie integruje się z Zoomem i z kalendarzami systemowymi, chociaż niektórzy do tej pory nie potrafią sobie z tym poradzić, Marek. <laughs> Oczywiście spotkania staramy się ograniczać do minimum. Nikt nie lubi zbyt wielu gruchokoli w ciągu dnia. Aktualnie pewnie, tak jak cała reszta, jestem zamknięty u siebie i nie bardzo można się gdzieś przemieszczać. Na szczęście ojciec chrzestny Emersoftu, dr Zielonka wraz z całą Optivitą czuwają nad naszym teamem. Może ktoś z Was o nim słyszał, jeśli nie, to jest to bardzo doświadczony dietetyk oraz ogromny fanatyk siłowni i zdrowego trybu życia. Jeśli ktoś ma ochotę na zmianę, to bardzo polecam. Oczywiście rodzina Emersoftu jest poza kolejką. <laughs> Zmiana diety, cokolwiek. Optivita i doktor Zielonka pomogą. Idę właśnie na najpopularniejszy egzamin w tym sezonie. Już raz go zdałem negatywnie, ale muszę go powtórzyć. To jest właśnie jeden z minusów mieszkania w takim co-livingu, który też jest plusem. <laughs> Ogólnie zdecydowałem się na taki ruch, bo już miałem dosyć siedzenia cały czas w pokoju, pracowania obok swojego łóżka i tak naprawdę nigdzie nie można pójść, nic nie można zrobić. Stwierdziłem, że przeprowadzę się do co-living space, żeby mieć dostęp do ludzi, do miejsca do pracy, żebym nie musiał pracować cały czas w pokoju, tylko mógł sobie gdzieś pójść i zmienić otoczenie. W dzisiejszych czasach <laughs> z aktualną sytuacją, wiadomo, obcowanie z ludźmi na co dzień niesie ze sobą większe ryzyko, że można coś złapać. <laughs> Wystarczy, że będzie podejrzenie, że miałeś kontakt z kimś, kto został pozytywnie zdiagnozowany, to 10-dniowa kwarantanna cię czeka. Ja właśnie swoją skończyłem. <laughs> Idę jeszcze na egzamin i mam nadzieję, że już mnie nie połączą więcej z nikim.
Jestem w centrum egzaminacyjnym. <laughs> Zaraz się okaże, czy mogę wrócić do żywych, czy jeszcze nie, czy jeszcze kolejne 2 tygodnie. Przyszedł właśnie wynik, szybka akcja, pewnie nawet niecałe pół godziny. Jestem negatywny, pozytywnie negatywny. <laughs> Ja już jestem u siebie, kilka tygodni później. Ostatnio byłem trochę zajęty, nie było kiedy nagrywać, nie było kiedy montować, ale wracamy do tematu. Aktualnie pracujemy nad dwoma dużymi projektami w najnowszym Angularze. Mamy dwa duże projekty w TypeScripcie bez użycia żadnego frameworka oraz całkiem sporo customowego WordPressa, przy którym też używamy dużo TypeScriptu oraz trochę Reacta. Nasi klienci głównie znajdują się w Stanach. Jednym z największych jest Lightspeed VT z siedzibą w Las Vegas. Pozdrowienia, Marcin. <laughs> Kolejną dużą firmą, z którą współpracujemy, jest Charity Boosters z siedzibą w Los Angeles. Aktualnie budujemy dla nich całkiem spory marketplace dla charities. Przy obu tych projektach korzystamy z najnowszego Angulara 11 i bardzo dużo TypeScripta. <laughs> Także w Emersofcie TypeScript to jest podstawa. W naszej firmie od samego początku zawsze pracowaliśmy zdalnie z klientami i z freelancerami. Sami też często wyjeżdżamy na różnego rodzaju konferencje lub wyjazdy integracyjne. Wyjeżdżaliśmy, bo oczywiście jest chwilowa przerwa. Jak tylko znów będzie można się przemieszczać, to pewnie zorganizujemy jakiś outpost dla wszystkich członków Emersoftu i się spotkamy w jakimś ciekawym miejscu. Nigdy nie wymagaliśmy, aby ktoś musiał siedzieć w biurze. Zawsze otrzymywaliśmy komunikację online. Korzystamy z wielu softów do kolaboracji typu Google Docs lub Figma. Bardzo mocno utożsamiamy się z cyfrowymi nomadami. Zachęcamy wszystkich, aby pracowali z różnych miejsc na świecie. Z powodu ogromnego kryzysu gospodarczego na świecie cały czas szukamy zdolnych ludzi do pracy. Tak jak wspomniałem wcześniej, jesteśmy bardzo elastyczni pod wieloma względami. Jeśli szukasz czegoś na stałe, jak najbardziej jesteśmy otwarci. Jeśli jednak jest ci dobrze tam, gdzie aktualnie jesteś, ale masz dużo wolnego czasu, z którym chciałbyś coś zrobić, koniecznie się do nas odezwij. Jeśli chodzi o wymagania, to bardzo mocny nacisk kładziemy na silnik, czyli na Vanilla.js. Bardzo dużo działamy w TypeScripcie, w każdym projekcie jest TypeScript, także TypeScript to podstawa. Działamy też w Angularze, ale nie musisz być specjalistą. Szukamy prawdziwego frontend dewelopera, który potrafi tworzyć piękne interfejsy. <laughs> Są ogromne możliwości rozwoju, jesteśmy małą firmą, także twój głos się liczy.
Często trzeba wykazać inicjatywę, coś samemu zaproponować, ale to są najlepsze warunki do rozwoju. Jeżeli natomiast jesteś osobą, która lubi sobie usiąść na jednym projekcie, nie lubi zbytnio zmian, dostać kilka tasków, żeby nikt mu nie zawracał gitary, no to niestety, ale w Emersofcie czegoś takiego nie znajdziesz. Tutaj wymagana jest improwizacja, nie zawsze wszystko wiadomo w 100%. Mam nadzieję, że nikogo nie przestraszyłem swoim gadaniem, że jeszcze uda się coś wyprodukować z Londynu. Myślałem o tym, aby pokazać, jak wygląda życie w coworku w trakcie pandemii. Dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam do kontaktu. Cześć!